Witam! Zapraszam na pyszne ciasto piernikowe z kremem, które idealnie sprawdzi się na święta i nie tylko. Lekki i puszysty biszkopt o korzennym smaku przełożony kremem z białej czekolady. Całość polana polewą czekoladową. Pycha! Zapraszam na filmik. Najpierw przygotujemy ciasto. Oddzielamy białka od żółtek. Na początek roztrzepujemy siedem żółtek. Do miski przesiewamy sto siedemdziesiąt gramów mąki pszennej, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie i pół łyżki kakao. Wsypujemy trzy czubate łyżki przyprawy do piernika. Dodajemy siedemdziesiąt gramów startej czekolady. Mieszamy. To będą nasze składniki sypkie. Do dużej miski wlewamy siedem białek w temperaturze pokojowej. Wsypujemy szczyptę soli i zaczynamy miksować. Kiedy białka się spienią, zaczynamy wsypywać cukier. Wsypujemy po jednej łyżce. Miksujemy na szybkich obrotach przez piętnaście sekund, potem wsypujemy następną łyżkę i tak aż do wyczerpania cukru. A to już ostatnia porcja cukru. W sumie wsypiemy trzysta dziesięć gramów cukru. I dalej miksujemy przez siedem minut. Do sztywnej piany wlewamy teraz żółtka. Teraz zaczynamy stopniowo wsypywać składniki sypkie. Wsypujemy po dwie łyżki. Już nie używamy miksera. Mieszamy łopatką ruchem od dołu ku górze. Dokładnie zgarniamy mąkę z dna miski. Obracamy miską. Wsypujemy następną porcję składników sypkich. Mieszamy ruchem od dołu ku górze. Obracamy miskę i zgarniamy dokładnie mąkę z brzegów miski. Następna porcja i tak postępujemy aż do wyczerpania składników sypkich. Masę na ciasto przelewamy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia.
Ciasto piernikowe pieczemy w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni przez czterdzieści minut na dolnej półce piekarnika. Po upieczeniu ciasto pozostawiamy jeszcze w piekarniku na pół godziny. Później je studzimy i wyciągamy z foremki. Teraz przygotujemy krem. Wykorzystamy czterysta gramów białej czekolady pokrojonej drobniutko. W rondelku podgrzewamy dwieście gramów śmietanki. Podgrzewamy na małym ogniu. Śmietana nie powinna wrzeć. Prawie wrzącą śmietaną zalewamy czekoladę. Czekolada powinna być przykryta śmietanką. Pozostawiamy na jedną minutę, a później energicznie mieszamy, tak długo, aż czekolada dokładnie się rozpuści. Jeżeli czekolada się nie rozpuści, wówczas miskę stawiamy na parze, na garnku z gorącą wodą, ale tylko na chwilę. Kończymy mieszanie już na stole. Zbytnie przegrzanie czekolady spowoduje, że ta się zważy. Czekoladę przykrywamy folią plastikową i wkładamy do lodówki na półtorej godziny. W tym czasie możemy przygotować ciasto. Przekrawamy je na dwa lub trzy blaty. Przekrawamy je za pomocą długiego noża lub w dowolny inny sposób. Ja moje ciasto przekroiłam na trzy blaty. Ciasto można lekko nasączyć na przykład ponczem z odrobiną alkoholu. Można je także posmarować powidłami śliwkowymi. Teraz będziemy kończyć nasz krem. Czekoladę wyciągamy z lodówki. Tak wygląda. Do miski wlewamy resztę śmietany zimnej, czyli trzysta pięćdziesiąt gramów. Wkładamy czekoladę z lodówki i miksujemy na gładki krem. Zaczynamy miksować wolno, potem przyspieszamy. Miksujemy ostrożnie, co jakiś czas sprawdzamy, aby nam się śmietana nie zważyła. Taka konsystencja jest idealna. Krem będziemy od razu nakładać na ciasto.
Ja mój krem podzieliłam na dwie równe części. Na pierwszy dolny blat nakładamy połowę kremu. Jeżeli ciasto przecięłaś na dwa blaty, nałóż cały krem. Tak jak powiedziałam wcześniej, blaty przed nałożeniem kremu można lekko nawilżyć ponczem albo posmarować powidłami śliwkowymi. Teraz na krem nakładamy drugi blat ciasta. Leciutko go przyciskamy i nakładamy resztę kremu. Jeżeli możesz, napisz mi, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa. Ostatni blat nakładamy równo, lekko przyciskamy. Tak przygotowane ciasto wkładamy teraz do lodówki na godzinkę. Kolej na polewę czekoladową. Podgrzewamy sto gramów śmietany. Prawie wrzącą śmietaną zalewamy sto gramów czekolady, drobno pokrojonej. Pozostawiamy na około dwie minuty. Później mieszamy energicznie tak długo, aż czekolada całkowicie się rozpuści. Teraz możemy dodać masło, dwadzieścia gramów masła w temperaturze pokojowej. Dokładnie mieszamy, aby masło się rozpuściło. Polewa jest lejąca i lśniąca. Ciasto wyciągamy z lodówki i od razu polewamy je polewą czekoladową. Polewę rozsmarowujemy równo na całym cieście i wkładamy do lodówki na dwie godziny albo do kiedy czekolada dobrze się zetnie. Po wyciągnięciu z lodówki możemy wyrównać boki ciasta. Ciasto kroimy zawsze czystym nożem. Nóż myjemy pod gorącą wodą i osuszamy papierem. I tak po każdym przecięciu. Tak wygląda pokrojone ciasto piernikowe z kremem z białej czekolady. Wygląda bardzo efektownie, no i jest przepyszne. Idealne na święta. Możesz je przechowywać przez kilka dni w lodówce. Każdego dnia będzie jeszcze smaczniejsze. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś mojego kanału, zrób to teraz. Dziękuję. Ciao, ciao.